Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. W szczególności witam moje drogie panie. To jest czytanie dla Was o Waszych panach, czyli tak naprawdę sprawdzamy, co się dzieje u Waszych panów. I teraz tak, Wasi panowie tutaj bardzo cierpią, być może przeżyli coś, co było dla nich bardzo trudne, bardzo bolesne, być może traumatyczne, ale oni tutaj wychodzą z tego bólu i tego cierpienia, albo już teraz wyszli z tego bólu i cierpienia i świętują to wyjście z tego bólu i cierpienia w gronie znajomych, tutaj przyjaciół. Ja mam wrażenie, że dla Was to jest też zakończenie jakiejś rozłąki, jakiejś separacji, które było dla nich bolesne, które było dla nich trudne. Oni tak naprawdę wychodzą z tego bólu i cierpienia i wyruszają dalej, to znaczy podążają w kierunku czegoś nowego, czegoś, co być może nowego życia, tutaj pełnego szczęścia i radości. Oni tutaj kończą jakiś konflikt, jakąś kłótnię, albo po prostu doprowadzają do końca, jeżeli byliście skłóceni i no właśnie, doprowadzają do końca jakiś konflikt, który gdzieś tam przestał, no właśnie, bo jeżeli byliście skłóceni, przykładowo i się rozstaliście tutaj w gniewie, to przez dłuższy czas nie odzywaliście się, nie mieliście ze sobą w ogóle tutaj kontaktu, to teraz jakby wy No właśnie, będziecie kończyć ten konflikt, być może zakończycie ten konflikt, być może dojdziecie do jakiegoś porozumienia. W każdym bądź razie zakończycie ten konflikt i rozpoczniecie jakby nową fazę, tutaj nowy rozdział w swoim życiu. Tutaj on zakończył też podejmowanie decyzji. No właśnie, tutaj on albo będzie tutaj zakończał podejmowanie decyzji. No właśnie, bo wy byliście rozdzieleni i nie mieliście ze sobą żadnego kontaktu i jakby wszechświat tutaj ponownie popycha was w kierunku tego kontaktu, tej rozmowy, tego połączenia, o której tak naprawdę wy marzyliście, o której marzyliście, bo wy byliście rozdzieleni, ale marzyliście, śniliście o tym, żeby się spotkać, żeby ze sobą porozmawiać, żeby się ze sobą skomunikować. Wy stworzycie trwały i solidny związek oparty na partnerstwie i współpracy, ale też na miłości, która będzie trwała, tutaj stabilna. Zresztą to będzie miłość bezwarunkowa, która tak naprawdę zawsze była obecna w waszym życiu, tylko że wy jej nie dostrzegaliście, ale wy też jej nie docenialiście, nie zdawaliście sobie sprawy z tego, jak ważna rolę odgrywa ona w waszym życiu, jak ona jest tutaj ważna i wartościowa, ale to się zmieni, bo wy jakby odchodzicie tutaj od czegoś, coś kończycie i być może idziecie tutaj w kierunku docenienia, czy też dostrzeżenia tej miłości. Wasz połączy związek duchowy, ale być może też związek małżeński. Wy tutaj stworzycie coś wspólnie, razem, o co będziecie dbać, o co będziecie się troszczyć, co będzie dla was cenne i wartościowe, co będziecie tutaj cenić. Wy rozstrzygniecie ostatecznie tutaj sytuację, która jest między Wami. Być może rozstrzygniecie ostatecznie ten konflikt, który jest między Wami. Wy skończycie z bólem tutaj złamanego serca, czyli zamkniecie ten etap pełen bólu i cierpienia i rozpoczniecie nowy etap. Tak jak mówię, po przerwie. Wy wrócicie do czegoś, co dawało Wam szczęście. Wy sięgniecie też po narodziny czegoś, no właśnie, czegoś nowego. Być może wy sięgniecie też po to, co będzie Wam ofiarowane przez los, przez wszechświat, przez Boga. Wy będziecie tego bronić. No właśnie, żeby tego nie stracić, będziecie wkładać w tą walkę o to dużo trudu i wysiłku. No właśnie, ci mężczyźni tutaj zrobią wszystko, że jak pojawicie się w ich życiu, to oni zrobią wszystko, żeby was nie stracić. No właśnie, wy będziecie ze sobą związani. Was połączy bardzo silna więź, która pokona ich własne lęki, tutaj być może też obawy. Oni w końcu przestaną się tutaj zastanawiać, czy też myśleć i podejmą tutaj decyzję dotyczącą waszego połączenia, waszego związku, tutaj waszej relacji. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dziś żegnam się z wami. No i oczywiście zapraszam Was na moje kolejne czytanie.